Zaczynamy nową gierkę, czyli witam was w odcinku drugim nowej gierki zwiastunu w nowej gierce UFC 4, który zacząłem dzisiaj rano. Rano zacząłem grać UFC 4, już sobie stworzyłem swojego bohatera, który się nazywa Hugo Boss. No, Hugo Boss, na razie jesteśmy na etapie samouczka treningowego, ale mam nadzieję, że przejdziemy tego samouczka i że będzie dobrze i że będzie super. No, samouczek to jest nie jest łatwy, ale nie jest też trudny, także można go pominąć. Gierka jest też zajebiście zrobiona, też super, super zrobiona, też te postacie są super zrobione. Moment kampanijny jest super zrobiony. Wszystko jest na tip-top, także też tą gierkę wam polecam. No i czy jest za bardzo krwawa? Niech ktoś by zapytał. No jest trochę krwawa, ale ten sport jest świetnie tam odwzorowany. Jest tryb kariera i jak ja mówiłem, tryb podwórkowego MMA. Także warto jest sobie tą gierkę też kupić i też ze względu na te dwa tryby, czyli tryb kariery i tryb podwórkowego MMA. Tryb kariery ja na razie zaczynam i na razie przeszłem jeden samouczek, ale mam nadzieję, że ten drugi samouczek tam pójdzie dobrze i że jakoś to przetrwamy ten drugi samouczek i ten cały samouczek przejdziemy z sukcesem i potem sobie będziemy mogli, dojdziemy do tego etapu, co sobie będziemy mogli zmienić poziom na łatwy niż zaawansowany, bo teraz mamy w samouczku mamy opcję zaawansowaną, którą się nie da zmienić i to nie jest wada tej gierki, tylko to jest takie utrudnienie dla graczy, bo i fajnie. Gierka jest też fajnie rozbudowana, fajnie jest rozbudowane, to wszystko dopięte, jeśli chodzi graficznie, fajnie są postacie, fajne są ciosy, Prawie zostały takie samo, tylko parter się zmienił, ale parter już ma zupełnie inny i dla mnie jako dla gracza takiego, to ten parter jest dużo ułatwieniem i jak będę grał kiedyś na trybie online UFC, jak przejdę oczywiście ten tryb kariery, chcę jeszcze przejść tryb, zobaczyć podwórkowego MMA, także będą dwa odcinki z tej gierki UFC. No i jestem pod dużym wrażeniem też tej gierki, jeśli chodzi o postacie, jeśli chodzi o rozwój tej postaci, jeśli chodzi o poznanie naszego przeciwnika, bo możemy zobaczyć, ile on ma gwiazdek, ten nasz przeciwnik, jakim stylem walczy, ile ma walk przegranych. Możemy też zobaczyć jego ranking, jego statystyki. Możemy też trenować, możemy się uczyć nowych ciosów, nowych umiejętności, nowych chwytów. I chwyty, że tak powiem, nie są takie trudne, ani nie są takie łatwe. Czyli jest wszystko tak po środku, ale gierka jest super. Gierka nie jest polskim dubbingiem, ale jest też bardzo świetnie rozbudowana i bardzo świetnie pokazuje tą, jak działa UFC w ogóle na świecie i bardzo świetna jest ta gierka i bardzo dobrze, że twórcy się tak zdecydowali pokazać ten świat w takiej pigułce dosyć rozszerzonej, bo mamy tryb online, który jest rozszerzony potem, mamy tryb podwórkowego MMA i mamy tryb normalnej kariery, czyli mamy trzy tryby, które możemy się świetnie pobawić i to jest plus tej gierki. To jest plus tej gierki. Także ja już się nie mogę doczekać, kiedy w następną sobotę zacznę dalej miażdżyć. Ale jak przejdę, to już jestem pod ogromnym wrażeniem tej gierki, jak zacząłem grać dzisiaj, a co dopiero jak przejdę. I każda taka gierka, która jest w mojej kolekcji, którą kupuję, to każda we mnie budzi jakieś takie zainteresowanie. Tak samo i UFC.
Budzi we mnie bardzo duże zainteresowanie i mam nadzieję, że tego mojego zainteresowania nie zawiedzie, a jestem pewien, że nie zawiedzie, także wam polecam tą gierkę. W tym odcinku to już wszystko, polecam wam tą gierkę, do zobaczenia, cześć, pa. Widzimy się w następnym odcinku, ale to już będzie na szczęście, mam nadzieję, że jak się zobaczymy w sobotę, to już będzie odcinek kończący z gierki UFC 4. Także do zobaczenia, cześć.